W czasie toczenia przy oddzielaniu warstwy materiału z obrabianej części ostrze narzędzia pokonuje opór. Na co składają się siły działające podczas skrawania? Siły te są wynikiem różnych zjawisk powstających w czasie obróbki skrawaniem. Bezpośredni wpływ na siłę tę ma rodzaj obrabianego materiału oraz parametry skrawania. Na opór skrawania składa się wiele czynników, m.in. siła potrzebna na odkształcenie warstwy skrawanego materiału, spęczenia wióra, oddzielenia warstwy skrawanej od podstawowej masy materiału, siły spowodowane tarciem wióra o powierzchnię natarcia ostrza noża, jak też siły spowodowane tarciem powierzchni przyłożenia noża o materiał obrabiany. Siła skrawania może posiadać różną wielkość i różny kierunek w zależności od obrabianego materiału, geometrii ostrza noża oraz warunków skrawania. Dla lepszego zrozumienia oddziaływania siły skrawania na narzędzie, materiał obrabiany oraz obrabiarkę, rozkłada się ją na trzy kierunki składowe. Składowa siła skrawania PX jest przenoszona przez suport i skrzynkę suportową. Wielkość dopuszczalna tej siły jest uzależniona od konstrukcji obrabiarki i wytrzymałości mechanicznej jej składowych elementów. Składowa PY ma tendencję do odsuwania noża od materiału oraz do wyboczania materiału zamocowanego na obrabiarce. Pod działaniem siły stycznej PZ nóż jest odginany do dołu. Siła PZ nazywana jest główną siłą skrawania. Wielkość kąta przystawienia noża tokarskiego ma istotny wpływ na wartość siły PX oraz PY. W miarę zwiększania się kąta przystawienia maleje siła PY, a rośnie składowa siła PX.
Wartość kąta natarcia noża tokarskiego ma istotny wpływ na wielkości wszystkich trzech składowych sił skrawania. Zwiększenie kąta natarcia noża tokarskiego powoduje zmniejszenie wszystkich trzech składowych sił skrawania. W przypadku noża tokarskiego z zaokrągloną przejściową krawędzią skrawającą, zwiększenie promienia zaokrąglenia noża powoduje zwiększenie wszystkich trzech składowych sił skrawania. Zmiana kąta pochylenia głównej krawędzi skrawającej w granicach plus minus 5 stopni nie ma praktycznego wpływu na wartości sił skrawania. Stosowanie cieczy smarująco-chłodzących w istotny sposób zmniejsza siłę skrawania. Głębokość skrawania jest parametrem, który ma najbardziej istotny wpływ na wielkość sił skrawania. Przy małej głębokości siły te są bardzo małe. W miarę zwiększania głębokości skrawania wszystkie składowe siły w wyraźny sposób wzrastają. Wielkość posuwu ma także wpływ na trzy składowe siły skrawania, jednak w o wiele mniejszym stopniu niż głębokość skrawania. Przy zwiększaniu posuwu siła skrawania rośnie. Szybkość skrawania w nikłym stopniu wpływa na wartość siły skrawania. Przy zwiększaniu szybkości skrawania siły te nieznacznie rosną. Wartości dopuszczalnych sił skrawania uzależnione są od wytrzymałości narzędzia oraz obrabiarki. Obrabiarki lekkie przystosowane są do przenoszenia niewielkich sił skrawania.
Obróbkę skrawaniem, w wyniku której powstają duże siły skrawania, przeprowadza się na ciężkich obrabiarkach. Zasadniczy wpływ na wielkość siły skrawania ma rodzaj obrabianego materiału. Przy zachowaniu tych samych warunków skrawania inna będzie siła przy toczeniu stali, żeliwa, brązu, mosiądzu czy też aluminium. Dla określonej obrabiarki wartości dopuszczalnych sił skrawania są uzależnione od sztywności zamocowanego materiału. Najbardziej sztywnym jest zamocowanie materiału w uchwycie i podparcie kłem. Mniej sztywne jest zamocowanie materiału w kłach. Najmniejsza dopuszczalna siła skrawania może być w przypadku zamocowania materiału tylko w uchwycie. Sposób zamocowania materiału ma istotny wpływ na dopuszczalną siłę skrawania, jak to wynika z wzorów. Praktycznie oblicza się lub mierzy jedynie główną siłę skrawania PZ. Siły składowe PY i PX określane są w uzależnieniu od siły PZ. Obliczanie sił skrawania jest sprawą dosyć trudną. Współczynniki przy wzorze obrazują wpływ geometrii ostrza noża oraz warunków skrawania na wielkości sił skrawania.